Hej, hej, potrzebuję pomocy. Zostałem zwolniony pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego i dalej nie mogę znaleźć pracy. Jako software engineer? Ile ty masz doświadczenia? No, z dwadzieścia lat będzie. Uuu, ageism w techu jest dużym problemem. Przykro mi, że to słyszę. Przykro mi to słyszeć. Ej, mam tylko trzydzieści cztery lata. A w dzisiejszym odcinku szeptacz kodu i cechy do zmiany. Czas zacząć. Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest I T Morning na siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego. I żeby nie przedłużać, przechodzimy do naszego pierwszego materiału, którym jest e, materiał, który już się trochę zestarzał, a mianowicie na temat CodeWhisperera. E, jest to narzędzie Amazonu, które ma być odpowiedzią na Copilota. E, przyznam się szczerze, mam trochę déjà vu, mam wrażenie, że ja o tym mówiłem i po prostu gdzieś jak przeglądałem stare materiały, których nie poruszyłem, ten wisiał na liście, to stwierdziłem, że może czas, żeby o tym powiedzieć. E, szukałem jakichś nowych materiałów, ale tak naprawdę nie chcę za bardzo tutaj wchodzić w szczegóły, jak to ma działać. Ogólnie bardziej chciałem zwrócić uwagę, że e, idea jak Copilot ewidentnie się rozrasta, bo e, inne organizacje też zaczynają własne narzędzia robić w tym stylu, więc jestem naprawdę ciekaw, jak to się przyjmie. Próbowałem znaleźć jakieś takie sensowne review, żeby dzisiaj o tym może porozmawiać, ale przyznam się, nic takiego nie znalazłem. Już nie rozmawialiśmy o Copilocie, patrzyliśmy na jego mocne i słabe strony, więc yy, wydaje mi się, że może jakaś konkurencja na tym rynku się przydać. W ogóle to, co się dzieje teraz z A I, yy, w końcu przyznam się szczerze, jakoś coś się zmieniło w ciągu tego roku, że w końcu widzę efekty tego boomu na A I, który był e, jakoś no, w dwa tysiące siedemnastym. W końcu zaczynają się pojawiać projekty, które moim zdaniem przynoszą jakąś dużą wartość, mimo że mają także sporo ciemnych stron. Dużym przykładem są na przykład e, materiały robiące grafiki. E, jeśli, jeśli obserwujecie mnie na Facebooku e, albo na Instagramie, to mogliście zobaczyć, że ostatnio na przykład co jakiś czas pojawia się jakaś abstrakcyjna grafika obrazująca odcinek. Po prostu bawimy się trochę Midjourney i patrzymy, co z tego wychodzi. Ale okej, przechodzimy dalej. Nasz drugi artykuł jest y, tematem trochę bardziej rozbudowanym. Jest to dyskusja o cechach charakteru, czy może cechach osobowych, które można zmienić i których nie można zmienić. Autor zaczyna historię od tego, że jak sam, jak się nieraz przekonał, łatwo wpaść w jedną z dwóch kategorii. On sam na przykład nieraz przegapił jakąś wzrastającą gwiazdę, bo widział jego słabości i uważał, że nie da się z nimi coś zrobić. Moim zdaniem tu już jest pierwszy błąd, bo bardzo często bym powiedział, że to nie jest kwestia, że nie da się coś z tym zrobić, tylko że no inwestycja, by coś z tym zrobić, mogłaby być za wysoka, żeby się opłacała zwrócić, no i może nie wypalić.
I z drugiej strony pokazywał, i takie osoby na przykład zostawały mimo wszystko bardzo udanymi biznesmenami, a z drugiej strony pokazywał case'y, gdzie no, ludzie są brani pod coaching, bo się wydaje nam, że możemy ich rozwinąć, możemy im pomóc, a w konsekwencji okazuje się, że oni nigdy nie byli w stanie tych rzeczy, swoich problemów naprawić. Autor następnie przechodzi przez pewne rzeczy, na których uważa, że da się pracować. Że pierwszą opcją to jest właśnie możliwość zrobienia tego kroku do tyłu i zobaczenia big picture. Jeśli pamiętacie, jaki... <clears throat> Przepraszam, jakiś czas temu mieliśmy artykuł na temat e, tak zwanego expert beginnera i tam właśnie autor pokazywał, że jest to konieczny etap, żeby stać się już bardziej doświadczoną osobą, że jeśli chcemy z tego beginnera zacząć się rozwijać, to w pewnym momencie musimy zacząć patrzeć na to big picture, więc jak najbardziej się zgadzam z autorem, że jest to do wyszkolenia. Autor y, zwraca uwagę, że wiedza y, dziedzinowa i technical knowledge też jest czymś do wyszkolenia, że też jest to czymś, czego możemy się nauczyć. I autor zwraca uwagę, pokazuje przykłady, że tak naprawdę, żeby stać się w czymś biegłym, y, no, być dobrym practitionerem, ja bym powiedział, że to jest sobie mówimy o takim advanced beginner, potrzeba nam e, między sześć a dwadzieścia cztery miesiące. Tu nie mam zastrzeżeń e, i autor tutaj dużo krytykuje podejście, że ktoś nie jest inżynierem. Ja jednak chcę tutaj trochę się odwołać, bo są pewne rzeczy, które tak łatwo nie zbudować. Ja bardzo często widzę sytuacje, gdzie mamy do czynienia z osobami, które są po bootcampach, nie po bootcampach i nie mówię tu o osobach za rok po, mówię o osobach takich, które są trzy cztery lata w zawodzie, sześć i to są momenty, gdzie czasami te braki studiów, braki tej zainwestowanego czasu takiego dłuższego zaczynają wychodzić i zaczynają ich spowalniać. Czy jest to duży problem? Jeśli zainwestują czas, żeby ponadrabiać braki wiedzowe, nie, ale widziałem już parę wypadków, gdzie może to być problemem. Autor na temat pokazuje sytuację, gdzie e, na przykład C E O musi opanować bardzo dużą ilość skilli i, e, no, i sobie z tym poradzić. E, że finanse, P R, sprzedaż i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I że początkujący C E O bardzo szybko te rzeczy umieją. Ja znowu to podkreślam, bo pamiętam ten artykuł Expert Beginner i przyznam się szczerze, wydaje mi się, patrząc po tym, jak niektórzy C E O są później robione gwiazdami i jakim sukces ich historii jest budowane, mimo że tak ludzie aż tak dużo sobą nie prezentują. Inaczej, prezentują sobą więcej niż ja, ale z perspektywy umiejętności w branży i tak dalej niekoniecznie może prezentować, że mam wrażenie, że mogą wpaść w pułapkę, o której mówił tamten artykuł. Autor zaznacza, że także em, pewność siebie, normy kulturowe są do wyrobienia i tu jest coś ciekawego, co przyznam się szczerze, zdziwiłem się.
Poise. To jest słowo, które musiałem sprawdzić, bo przyznam się szczerze, nie wiedziałem, co znaczy, a raczej nie kojarzyłem go w kontekście. Dla mnie poise to jest yy, na przykład w takich grach jak Dark Souls, jest to statystyka, która odpowiada o to, jak łatwo się wywalamy, czy jak dostaniemy obrażenia, że nie zostaniemy wybici z rytmu. Dosłowne tłumaczenie słowa poise na polskie oznacza opanowanie. I tu autor ma na myśli współpraca z leadershipem i po prostu umiejętność komunikacji z nimi. No i to są rzeczy do obycia, jak najbardziej się zgadzam. Autor następnie dyskutuje o cechach, których nie można zmienić. Zaznacza od, surową, od surowej inteligencji. I moim zdaniem znów wchodzimy tutaj w dyskusję punktu powyżej, yy, wiedza techniczna i domenowa, bo jednak wydaje mi się, że to pokazuje, że to tak nie do końca jest, że tamte rzeczy da się zawsze nabyć. Bo jest pewien poziom wiedzy naszej domenowej, który już wymaga posiadania dość wysokiej, może no nie super wysokiej, ale pewnego poziomu inteligencji, takiego nastawienia technicznego, żebyśmy byli w stanie złapać. Pewien sposób myślenia abstrakcyjnego jest wymagany, by to działało. Autor podyskutuje na temat reakcji emocjonalnych i tutaj ja to podkreśliłem na pomarańczowo, bo z jednej strony się zgadzam, ale z drugiej strony też uczymy się kontrolować naszych emocji, na nie wpływać. Ja jestem cholerykiem, tego nie da się ukryć. Zdarzają mi się wybuchy, e, takie jakieś chyba większych już od dawna nie było, ale są momenty, zwłaszcza kiedy jestem zmęczony, że ze mnie ten choleryk wychodzi. Ale mi się wydaje, że też po pracy, które dużo inwestowałem w tę pracę, jest z tym o wiele lepiej niż było kiedyś. I znowu e, wydaje mi się, że tutaj patrzenie na to, że to jest e, coś, na czym nie da się pracować, jest nie do końca po- poprawne. Oczywiście wiadomo, są pewne rzeczy, których e, nie zmienimy kompletnie danej osoby, ale są to tematy do, do poruszenia. Autor zaznacza także, że nasza po prostu prędkość to też jest coś, czego nie da się za bardzo zmienić. I to akurat bardzo dziwnie definiuje tą prędkość, więc jestem w stanie się z nim zgodzić. No i czas na podsumowanie. Amazon robi konkurencję dla GitHub Copilota i porozmawialiśmy sobie o cechach, które, na których możemy pracować i cechy, które zdaniem autora są e, niezmienne. Jedyne, co bym zaznaczył na koniec, autor e, mówi ze swojego doświadczenia, swojej opinii, nie jest z tego, co widzę, psychologiem i tak dalej, więc nie traktujcie jego wiedzy jako po prostu cała prawda. Traktujcie to raczej jako artykuł, który was może odesłać do dalszej informacji. Dziękuję, że ze mną byliście, lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się w piątek.